Lego próbuje nam wmówić, że klocki to rozrywka także dla dorosłych. Składają je kierowcy Formuły 1, składają je dziennikarze wyścigowi, dlatego postanowiłem to sprawdzić. Nabyłem 5 zestawów klocków Lego i jedne podróbki o łącznej wartości blisko 1500 zł i zaraz dowiem się, czy klocki są fajną rozrywką dla takich starych koni jak ja. Na pierwszy ogień idzie Ferrari 512 S z promocji Shella, która miała miejsce w 2014 roku. Tak, tankowałem, pozbierałem samochodziki i tyle czasu leżały mi w szafie. Wówczas można było zgarnąć jeszcze bolid Formuły 1 Ferrari F138, a także Ferrari 250 GTO, jak i F12 Berlinette, plus linię startową, mini stację Shella oraz małą ciężarówkę. W foliowym opakowaniu znajdziemy 44 klocki potrzebne do złożenia samochodu, kilka w zapasie, a także karteczkę informującą o tym, jakie modele były jeszcze w promocji Shella oraz oczywiście instrukcje. Lecimy! Gdyby ktoś się zastanawiał, na ile jestem miarodajny, to praktycznie od dzieciaka klocków Lego nie składałem, nie licząc paru takich zestawów właśnie z Shella, bo jak była promocja, to je upolowałem, a poza tym dziewczynie kiedyś pomogłem złożyć kwiaty, także jeżeli chodzi o klocki, to jestem zielony. Dobra, punkt 7, trudne, naklejki. Chyba coś zgubiłem, tak, tu klocka zgubiłem. O, jak miło, instrukcja pomija praktycznie jeden element. Więc gdyby to miało być dla dzieci, to miałoby zagwozdkę. Na koła. Taka ciekawostka, wiedzieliście o tym, że w ogóle największym producentem opon na świecie nie jest ani Michelin, ani Pirelli, ani żadna inna znana firma oponiarska. Jest nią Lego. Gdyż azaliż, ponieważ produkują tej gumy tak dużo i tyle zestawów, że jeżeli policzymy to jako jedną oponę, to każdego samochodowego dostawcę odstawiają o bardzo dużo. Ferrari 512. Klasyk. Pomijając fakt, że krzywo go okleiłem, zajęło mi to jakieś 10 minut. Lecimy z kolejnym zestawem, tym razem Aston Martin Valkyrie Pro. Tego już nie dawali za darmo, można go nabyć w internecie, dokładnie w takim oto worku. Kosztuje około 20 zł. Może być trochę taniej, może być trochę drożej, zależnie od sklepu. Auto na żywo jest śliczne, w klockach trochę nie bardzo. No ale wiecie, to jest plan emerytalny dla Lensa, jeżeli będą w końcu jeździć Le Mans, więc nie musi być ładny.
To, co od razu rzuca się w oczy, to fakt, że klocków jest wyraźnie więcej. Podobno 97 względem 44 przy poprzednim modelu Ferrari. No i instrukcja jest znacznie, no może nieznacznie, to wciąż jest kawałek kartki, ale jest dłuższa. I ewidentnie nie ma żadnych dużych części. Wszystko trzeba sobie złożyć samemu. Uf, już się bałem, że straciłem mocowanie koła, ale byłyby jaja. Ewidentnie te klocki są bardziej skomplikowane, bo dopóki się części nie pospina w jedną całość, to trochę zdarza im się latać. Strasznie podoba mi się w klockach Lego to, jak oni potrafią zaadoptować elementy z różnych zestawów do tego, żeby pasowały gdzie indziej. Na przykład tutaj za płetwę rekina robi jakieś wiosło, pewnie z innego zestawu z żeglarzami, z żeglarzami. Polski język jest trudny, a tutaj mamy płetwę rekina. Kreatywnie. Znowu zostały nam elementy, ale z tego co widzę, to żadnych nie pominąłem, więc chyba nawet w małych zestawach mają tendencję do tego, żeby zostawiać rzeczy na zapas, jakby ktoś pogubił. W sumie nie dziwne, mają to składać dzieci, więc mogą gubić. Mi też się prawie zresztą udało. Dobra, to co ja sądzę o tych maleństwach? W klocki mnie nie wkręcą. Po pierwsze, Primo Ferrari strzela dołączyłem tutaj jako ciekawostkę, bo obecnej tej promocji nie ma i nie wiadomo, czy taka kiedykolwiek w ogóle będzie, a sam model dostępny jest tylko i wyłącznie na Allegro albo innych eBayach. Co do zaś płatnego samochodziku Aston Martina Valkyrie Pro, to powiem Wam, że wypada całkiem nieźle. Okej, nie kupię sobie całej reszty i nie zacznę składać klocków, ale prawda jest taka, że mamy wiele okazji do dawania znajomym drobnych prezentów. A wiecie, co jeszcze kosztuje 20 zł? Najtańsze samochodziki ze sklepu. Szczerze mówiąc, wolałbym dostać coś takiego niż resoraka, bo po pierwsze, klocki nie pojawiają się często u dorosłych w domu, a na pewno nie takie, żeby dorośli się nimi mieli zajmować, a po drugie, dają też 15 minut dodatkowej zabawy. Ja bym brał i gdyby ktoś mi zrobił taki prezent, to nawet bym się ucieszył. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak wypadają większe klocki, zostawcie suba i łapkę w górę, ponieważ w kolejnym materiale będzie Porsche, a w następnych bolid Formuły E oraz w końcu McLaren. Dzięki za dzisiaj, cześć!